Witajcie, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony nowej postaci Elektrze. Moja postać na dzień dzisiejszy posiada 132 tysiące mocy, jeden przedmiot z ostatniego możliwego do zdobycia poziomu EQ, jedną skórkę z statystyką siły rozwiniętą maksymalnie, maksymalnie rozwinięte artefakty, glify rozwinięte na poziomie 70, iskry mocy rozwinięte na poziomie maksymalnym oraz umiejętności rozwinięte na poziomie maksymalnym. Moja postać wyposażona jest również w talizman, w którym wbudowany bon to siła o wartości 2000 oraz bony zmienne w postaci wytrzymałości. W moim przypadku postać Elektra bardzo dobrze sprawiła się w trybie kampanii rubieży. Przejdę teraz do samej kampanii. Zanim postać została dodana do gry, ja miałem bardzo duży problem, aby znaleźć 11 składów, aby zdobywać kolejne poziomy w tej kampanii. Brakowało mi tutaj jakiegoś dobrego tanka, który byłby w stanie podciągnąć te moje słabsze drużyny. I tak oto pojawiła się właśnie Elektra, dzięki której udało mi się przejść kolejne 471 poziomów i sądzę, że w tej chwili jestem w stanie nadal zdobywać kolejne poziomy. Przejdźmy teraz sobie do przeliczenia opłacalności tej postaci w stosunku na przykład do tej kampanii, którą właśnie udało mi się zdobyć. Jak możemy tutaj sobie zauważyć na dole, mamy co 100 poziomów 1600 kul tych fioletowych potrzebnych do ulepszania glifów, czyli można powiedzieć, że na tą chwilę są to przedmioty, które są najbardziej pożądane przez graczy. Są one również dość drogie i czasochłonne do zdobycia. Także przeliczmy sobie, jak to wyszło w moim przypadku. Także zrobiliśmy 471 poziomów, co 100 poziomów otrzymujemy 1600 kul, co nam daje 4 razy 1600, czyli 6400 sztuk. Przejdźmy sobie teraz to na pieniążki na przykład. O ile dobrze pamiętam, koszt około 5000 sztuk tego przedmiotu to jest około jakieś 500 zł. My mamy 6400 sztuk, w związku z czym jest tego odrobinę więcej. Także możemy śmiało założyć, że tutaj oszczędność, jaką tutaj mamy z tego tytułu, to jest około jakichś 600 zł, może troszeczkę więcej lub mniej. Dokładnych kwot nie pamiętam niestety. Teraz przejdźmy sobie może do przeliczenia tego, jakby to wyglądało, gdybyśmy całkowicie za darmo chcieli pozyskać ten przedmiot. Także jedyną możliwością, aby codziennie zdobywać jakąś niewielką ilość tych przedmiotów, czyli 50 sztuk, są codzienne aktywności gildii. Czyli tak, jeżeli mielibyśmy 6400 sztuk, podzielić to na 50, to wychodzi nam jakieś około 128 dni gry, czyli jakieś 4 miesiące. No i samo to już pokazuje, że zainwestowanie w tą postać jest opłacalne, ponieważ znacząco skraca czas rozwoju postaci. Oszczędzamy również dosyć sporo pieniążków i to jest dobre. Jeżeli chodzi o tryb areny Wojny Gildii, niestety nie miałem jeszcze okazji dokładnie tego wypróbować. Na tą chwilę zrobiłem tylko kilka treningów w poszukiwaniu jakiejś dobrej obrony. Rezultaty oczywiście pokażę Wam na... I przejdźmy sobie teraz właśnie do tych zdjęć. Mamy tutaj obronę 6 do 4, następnie mamy 8 do 2, później mamy 7 do 3, 4 do 6, 10-0, bardzo dobra obrona. Tutaj pół na pół, czyli 5 na 5. Następnie mamy 3 na 7, kolejne 3 na 7, 4 na 6. Tutaj mamy znowu 4 na 6, 0 na 10, 0 na 10. No i kolejne. I na tą chwilę to są wszystkie treningi, jakie odbyłem. Jeżeli chodzi o Wojny Gildii, w dniu dzisiejszym rozpoczął się nowy sezon, w związku z czym ja również testowo umieściłem Elektrę jako jeden ze składów, które uczestniczą w obronie. Za sekundkę przejdziemy sobie, abyśmy mogli tutaj podejrzeć, jaki skład został podstawiony w mojej obronie i za chwilkę do tego przejdziemy. I hop, jesteśmy. W moim składzie obronnym do Elektry został dodany Satori, Tempus, Soleil oraz Iris, czyli postaci, które mają jakąś synergię z tą Elektrą. No i mam nadzieję, że one tutaj przyniosą jakiś pozytywny efekt. Będziemy to testować. Jeżeli uda mi się znaleźć jakąś fajną obronę, oczywiście podzielę się tym z Wami. W najbliższym czasie również wleci kolejne kilka odcinków albo jakiś jeden dłuższy odcinek dotyczący właśnie tutaj walk, zarówno na arenie, jak i na właśnie Wojnach Gildii. Będziemy starali się gdzieś tą Elektrę umieszczać, testować oraz właśnie pokazywać, jak ona sobie radzi. Tutaj, jeżeli chodzi o samą tą postać, miałem przyjemność rozmawiać z wieloma osobami odnośnie tej postaci i tutaj uznaliśmy wszyscy zgodnie, że ta postać taki swój prawdziwy potencjał najprawdopodobniej odblokuje w momencie, kiedy zostanie dodany do niej relikt oraz kiedy uda nam się pozyskać nową skórkę. Tutaj jedna ze skórek jest już dodana do przepustki sezonowej. Ma ona bonus w postaci pancerza, to jest demoniczna skórka. Przejdę sobie jeszcze do postaci i sprawdzimy ten bonus. I dobrze pamiętam, właśnie to był pancerz, ale nie chciałbym Was wprowadzić w błąd, w związku z czym sprawdźmy to dokładnie. I tak, mamy pancerz. W związku z czym, jeżeli to jest tak, no to wiadomo, że pancerz zwiększy jego wytrzymałość, także na pewno postać będzie odrobinę lepsza. Do tego dojdzie jeszcze relikt, który, tak jak nie wiem, czy już wspominałem, czy miałem o tym wspomnieć, 6 października będzie dostępny. Ja również oczywiście tutaj postaram się go odrobinę rozwinąć. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić maksymalnie. Jest to dosyć droga rzecz. Nie wiem właśnie, czy uda mi się tutaj dosyć wysoko go podciągnąć. Zobaczymy, na ile pozwolą mi na to moje finanse. No, myślę, że gdzieś tak na pewno ponad 10 level zrobimy, w sensie czego się nie robi dla widzów. No i tutaj jak już troszeczkę sobie to rozwiniemy, no to oczywiście wrócimy do tego, zademonstrujemy różnicę między tym, co było przed dodaniem reliktu i skórki, a tym, jak ona radzi sobie po dodaniu tych rzeczy dla tej postaci. Ja te zdjęcia, które dzisiaj Wam pokazałem, oczywiście sobie zachowam, żeby później zrobić porównanie między tym, co było, a co jest, żebyście mieli jasno pokazane, jak to się zmieniło, czy w ogóle coś się zmieniło. Także tutaj będzie transparentnie. No i na tą chwilę to jest wszystko. Dzisiaj, może jutro wleci jeszcze kolejny odcinek, w którym pokażę Wam, jak zdobywać kolejne przedmioty, jak ulepszać tą postać, jak zdobywać kamienie duszy dla tej postaci. Opowiem trochę o wydarzeniu. Na tą chwilę, na dzień dzisiejszy to jest tyle i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę.